Witamy Państwa bardzo serdecznie w kolejnym odcinku, w którym prezentujemy Państwu przedmioty, które były dawniej używane w Staszowie i na ziemi staszowskiej w ramach cyklu Historia jednego przedmiotu. Dzisiaj chcielibyśmy Państwu zaprezentować takie przedmioty, które służyły gospodarce rolnej, używane były w gospodarstwach domowych, zarówno do prac polowych, jak też i do innych prac, które związane były z prowadzeniem gospodarstwa rolnego i znajdowały się niemal w każdym domu. Jako pierwszy zaprezentujemy Państwu sierp. Było to urządzenie, które służyło do rzęcia zboża, rzęcia trawy, wycinania chwastów i było to w zasadzie pierwsze urządzenie, które służyło do prac rolnych, zanim nie pojawiły się inne, kolejne, bardziej unowocześnione przedmioty. Z biegiem czasu sierp uległ modyfikacji, kształt ostrza się zmienił i w ten sposób powstała taka mała minikosa. Również tą minikosą rzęto trawę, a kolejnym etapem jest rozwoju była już duża kosa, która była przedmiotem luksusowym. Nie znajdowała się ona w przeciętnym gospodarstwie rolnym, gdzie używano sierpów nawet do połowy XX wieku, a była przedmiotem luksusowym, znajdowała się u najbogatszych gospodarzy w dworach, w gospodarstwach rolnych, które stać było na to, aby taką kosę zakupić. I oto kosa, zobaczcie Państwo, wyprofilowana w taki sposób, aby pod kątem 45 stopni kosić zboże, kosić trawę. Jak wcześniej powiedziałem, kosa używana była początkowo tylko w najbogatszych gospodarstwach. Nie każdego było stać na posiadanie takiej kosy, ale również i przesądy wiejskie mówiły o tym, że rzęcie zboża kosą jest grzechem i powinno się do tego utrzymywać narzędzie, za pomocą, które zwane jest sierpem. No i przykładem tego chociażby film Konopielka, kiedy to doszło do konfliktu między głównym bohaterem a resztą wsi na podłożu tego, że on właśnie ośmielił się kosić zboże za pomocą kosy. Kosa miała również zastosowanie bojowe, używano ją bowiem w wielu walkach. W walkach o charakterze partyzanckim po raz pierwszy pojawiła się w czasie potopu szwedzkiego, używana była w czasie powstania kościuszkowskiego, używana była również w czasie powstania styczniowego. Kosy osadzano na sztorc w specjalnych kuźniach, w specjalnych warsztatach i kosą atakowano w następujący sposób.
Wypowiadając przy tym słowa modlitwy: Zdrowaś Mario, łaskiś pełna. Zdrowaś Mario, łaskiś pełna. I w takim rytmie modlitwy właśnie używano kosy. I kolejny przedmiot do produkcji rolnej, tym razem służący do mielenia zboża, to cep. Mówi się, że coś jest proste jak budowa cepa, a tymczasem cep ma swoją budowę, składa się z trzech elementów, które nazywają się w sposób następujący. Ta część, którą tu trzymamy, to dzirżok. To dzirżok. Ta część łącząca te dwa elementy to gądzwa, a ta część, którą mucimy, to bijok. I cepem mucono mniej więcej w taki sposób. Innym przedmiotem służącym do mielenia zboża były żarna. Były to takie dwie okrągłe, kamienne płyty w kształcie koła. Jedna znajdowała się na drugiej i za pomocą specjalnego drewnianego uchwytu te koła tarły o siebie. Do środka nasypywano zboże i w ten sposób uzyskiwano mąkę. Przedmiotem, który znajdował się w każdym gospodarstwie, była beczka. Beczki wykonywane były bądź ze słomy i to są takie beczki charakterystyczne dla terenów nadwiślańskich, z Niekurzy, ze Szwagrogowa, z Połańca, gdzie właśnie upowszechniła się technika produkcji beczek słomianych, a tutaj beczka wykonywana przez bednarza, beczka wykonana z klepek. Bardzo ciekawą rzeczą jest, że tutaj nie ma żadnego mocowania tych beczek poza tymi stalowymi obręczami. Beczki składane są z klepek, które są idealnie do siebie docięte i nie ma tu żadnego elementu łączenia za pomocą gwoździ czy też za pomocą kleju. Dlatego też zdjęcie tych obręczy powodowało, że beczka się rozsypywała. Otrzymywanie takiej beczki właśnie w takim stanie było naprawdę wielką sztuką. Proszę sobie wyobrazić, ile to wymagało cierpliwości i precyzji, aby taką beczkę ręcznie zrobić. W beczkach przetrzymywano wodę, przetrzymywano przede wszystkim wodę deszczową, przetrzymywano zboża, przetrzymywano nasiona, przetrzymywano groch i taka beczka znajdowała się w każdym gospodarstwie. Jak już wcześniej powiedziałem, sztuka bednarska była sztuką bardzo trudną, wymagającą niesamowitej cierpliwości i dokładności.
Kolejnym przedmiotem wykonanym na zasadzie łączenia klepek była maselnica. Również przedmiot, który używany był do produkcji masła, śmietany domowym sposobem, wykonywany również z drewnianych klepek, które łączone były za pomocą stalowych obręczy. Również wysunięcie jednej klepki powodowało, że taki przedmiot się rozsypywał i złożenie tego naprawdę było wielką sztuką, co świadczy o kunszcie umiejętności bednarskich. I przedmiot używany wyłącznie przez kobiety, kołowrotek, używany do przędzenia, a więc do uzyskiwania wełny z przędzy. Ten model jest modelem niekompletnym, jest bardzo prymitywnie wykonany. Kołowrotka wykonane z łączonych kawałków drewna i w każdym niemal gospodarstwie taki kołowrotek się znajdował. Niektóre były misternie zdobione, stanowiły przedmiot o charakterze również ozdobnym, gdyż jego bogate rzeźbienie i wykonanie było ozdobą niejednego domu. A oto przedmiot służący do produkcji chleba, do jego wypieku. Chleb wypiekano w domowych kuchniach. Znajdowało się tam specjalne takie oddzielone <clears throat> miejsce, gdzie ten chleb wsuwano. Oczywiście nie pieczono jednego bochenka, ale od razu kilka i takiego chleba wystarczało na kilkanaście dni. Oto łopata służąca do wypieku chleba domowym sposobem. Na tę drewnianą łopatę wkładano bochenek chleba i wsuwano do pieca, gdzie po określonym czasie również za pomocą tego urządzenia upieczony chleb wyciągano. I kolejny przedmiot, który wyszedł już z użycia, a służył do noszenia wody, były to tak zwane nosidła. Nosidła składały się z elementu drewnianego i elementu metalowego. Ten element drewniany zakładano na kark w taki właśnie sposób. I tutaj po odpięciu tego łańcucha znajdowały się dwa haczyki i na te dwa haczyki nakładano dwa wiadra wody, wcześniej stągwie wody, bo stągwie wykonane były z drewna i takie nosidło służyło do noszenia wody ze studni, a najczęściej z rzeki czy z jeziora, ponieważ takiej wody używano do picia i do gospodarstwa. Woda była oczywiście w tych czasach czysta, nie wymagała żadnych zabiegów przygotowawczych do spożycia, gotowania. Mieliśmy po prostu czystą, ekologiczną wodę. I kolejny przedmiot używany w gospodarstwie, wykonywany całkowicie z drewna, dłubany w zasadzie. Jest to łyżka, czerpak do przesypywania zboża, do przesypywania mąki. Również, jak Państwo widzicie, przedmiot wykonywany z drewna, bardzo prymitywny, wykonany z jednego kawałka drzewa na zasadzie dłubanki.
I kolejny przedmiot używany w gospodarstwie jest to sito, zwane przetakiem, wykonane po części z drewna, a po części z metalu. Jego taką główną częścią składową jest ta metalowa siatka i tutaj właśnie tym sitem w ten sposób poruszając, przesiewano zboże, oddzielając zboże od chwastów. Wraz ze zbożem bowiem wśród tego zboża znajdowały się plewy i to urządzenie właśnie służyło do tego, aby to ziarno oddzielać od plew. Oczywiście potem, gdy już była z tego mąka, również czasami zdarzało się, że mąka taka była w postaci zbrylonej, również tym przetakiem dokonywano przecedzania mąki.